Dziewczyny mogą wydawać się bystre, pewne siebie i szybkie z zewnątrz, ale w środku są o wiele bardziej emocjonalne, zagubione, a czasem nawet nieco kruche. A co jest ciekawe, rzadko przyznają się do tych słabych punktów na głos, ale mężczyźni i tak je wyczuwają. I właśnie tam zaczyna się prawdziwa gra, tam, gdzie rośnie pożądanie, gdzie przesuwają się granice i gdzie zmienia się cała dynamika. Ten film to nie tylko luźna rozmowa. Dziś rozprawiamy o ośmiu ukrytych kobiecych słabościach, których kobiety nigdy nie wyrażają werbalnie, ale ich mowa ciała, oczy i zachowanie zdradzają wszystko. A jeśli mężczyzna zrozumie te subtelne sygnały, dziewczyna naturalnie zacznie podążać w jego kierunku, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, i posłuchaj uważnie. Ostatnie dwa punkty są najgłębsze i najmocniejsze. Naprawdę zmieniają zasady gry. Oglądaj więc do końca. Jeśli chcesz zrozumieć, kiedy dziewczyna trochę traci kontrolę, kiedy delikatny dotyk uderza ją mocniej niż się spodziewała i kiedy chemia staje się nie do zignorowania, ten film jest dla ciebie. Zacznijmy. jeden. Urok kontaktu wzrokowego. Kiedy jej oczy mówią to, czego nie mówią jej słowa, kontakt wzrokowy to psychologiczny bodziec, który może obudzić ukryte pożądanie. Dziewczyny poddają się tej energii szybciej niż myślą. Kiedy rozmawiasz z dziewczyną powoli, głęboko i z nutą znaczenia w spojrzeniu, jej mowa ciała zaczyna się zmieniać. Bawi się włosami. Przygryza wargę. Co chwila poprawia pozycję. To ciche sygnały, że coś w niej drży. A jeśli dodasz odrobinę napięcia, na przykład zerkniesz na jej usta na dwie sekundy lub delikatnie się pochylisz, mówiąc, od razu to wyczuję. Może się zarumienić, odwrócić wzrok, ale potem znowu na ciebie spojrzeć. To napięcie psychologiczne wyrywa ją z jej strefy bezpieczeństwa i przenosi w przestrzeń, w której panuje dreszczyk emocji, podniecenie i oczekiwanie. Kontakt wzrokowy użyty w odpowiednim momencie i z odpowiednią intensywnością może sprawić, że poczuje coś niezapomnianego. Druga trucizna prywatności. Kiedy czuje, że możesz być jej sekretem. Każda dziewczyna pragnie mężczyzny, który czuje, że jest jej i tylko jej. Kogoś, kto szanuje jej prywatność, chroni jej sekrety i nigdy nie ocenia jej ukrytych pragnień. Psychologia mówi, że zaufanie rośnie najszybciej, gdy ktoś czuje, że jego osobisty świat jest bezpieczny z tobą.
A kiedy dziewczyna zdaje sobie sprawę, ten facet nie będzie zdradzał moich rozmów, moich słabości ani moich uczuć, naturalnie zaczyna się bardziej otwierać. Wtedy chemia się pogłębia. Zaczyna pragnąć wyjątkowych, prywatnych, ekscytujących chwil z tobą. Takich, których nie chce pokazywać światu. Dlatego spędzi z tobą czas sam na sam. Zaprosi cię do siebie swobodnie lub da wskazówki w stylu wszyscy wyszli dzisiaj lub trochę się nudzę, przydałoby mi się towarzystwo. Bada twoje nastroje. Jeśli pozostaniesz pewny siebie i figlarny, wślizgnie się w strefę komfortu, gdzie intymne chwile będą naturalne i dozwolone. Trzy. Język dotyku. Kiedy jej ciało mówi, zanim ona sama to zrobi, dziewczyny mogą nie mówić wiele werbalnie, ale ich ciała zdradzają wszystko. Kiedy dziewczyna lubi faceta, jej gesty stają się subtelnie intymne. Poprawia twój rękaw, stuka cię w ramię, śmiejąc się, położy dłoń na twoim ramieniu na sekundę. To ciche przyzwolenie. A gdy tylko zareaguje pozytywnie na twój delikatny dotyk, wiesz, że ta więź jest prawdziwa. Dotyk to ukryta słabość. Jeśli twoja obecność jest jednocześnie bezpieczna i ekscytująca, ponownie pragnie tego uczucia i wtedy komfort przeradza się w chemię. Dziewczyny często wysyłają sygnały drobnymi gestami, udając, że nic się nie stało. Spostrzegawczy mężczyzna to zauważa, a granice powoli zanikają. Cztery. Pragnienie emocjonalnego uznania. Złóż jej odpowiedni komplement, a ona się otworzy. Dziewczyny, które wyglądają na najbardziej niezależne, nadal pragną emocjonalnego uznania. Kiedy ktoś jej słucha, szczerze komplementuje lub docenia głębię jej osobowości, powoli się rozwija, a gdy otworzy się emocjonalnie, fizyczny komfort pojawia się naturalnie. Mężczyzna, który sprawia, że czuje się zrozumiana, staje się kimś, komu ufa i nie opiera się drobnym chwilom bliskości, ponieważ działają one kojąco na jej emocje. Uznanie jest jednym z najsilniejszych psychologicznych bodźców. Piąty. Ogień fantazji. Myśli, które ma, ale nigdy ich nie wypowiada. Każda dziewczyna ma swój prywatny świat, w którym wyobraża sobie, że trochę odpuszcza kontrolę. Może wyglądać na tradycyjną, powściągliwą lub konserwatywną, ale jej ukryte fantazje bywają intensywne. Dziewczyny często pociągają mężczyźni asertywni, którzy przewodzą, którzy wiedzą, czego chcą, ale nigdy otwarcie nie przyzna się do tych fantazji, ponieważ boi się osądu. Więc zostawia aluzje w rozmowach, na przykład nie ufam łatwo chłopcom lub niektórzy faceci są po prostu zbyt odważni. Sprawdza, czy rozumiesz jej podtekst. Jeśli zareagujesz żartobliwie, okazując pewność siebie zamiast strachu, czuje się odsłonięta w pozytywnym sensie i powoli wkracza w strefę wspólnych fantazji. Siódmy.
Efekt zakazanego owocu. Im bardziej nie jest pewna, czy może cię mieć, tym bardziej cię pragnie. Potężna zasada psychologiczna. Ludzie pragną tego, czego czują, że nie mogą łatwo zdobyć. Kiedy dziewczyna wyczuwa, że nie jesteś dla niej rozpaczliwie dostępny, że jesteś mężczyzną z opcjami, kimś, nad kim nie może w pełni kontrolować, ciekawość przeradza się w głód, sprawdza twoje historie, obserwuje każdy twój ruch i próbuje zrozumieć, dlaczego nie potrafi cię przewidzieć. To zakazane uczucie sprawia, że traci czujność, przejmuje więcej inicjatywy i flirtuje w sposób, w jaki inaczej by tego nie zrobiła. Kiedy mężczyzna zrozumie tę psychologię, dynamika zmienia się naturalnie. siedem. Męski spokój. Twój spokój sprawia, że jest niespokojna. Dziewczyny przez cały dzień spotykają się z mężczyznami, którzy za bardzo się starają, piszą za dużo, reagują za szybko, szukają aprobaty. Ale kiedy mężczyzna zachowuje spokój, powolne ruchy, niespieszne słowa, to wstrząsa jej umysłem. Ten spokój emanuje męską kontrolą. Mówi jej, że nie potrzebujesz uwagi. Uwaga sama do ciebie przychodzi. Jej ciekawość wzrasta. Podchodzi bliżej, próbuje przerwać ciszę, szuka w twoich oczach emocji. Kiedy zachowujesz spokój, jej pociąg się pogłębia. Chce, żebyś na nią patrzył, podrywał ją albo powiedział coś cicho i pewnie spokojny mężczyzna wywołuje burzę w jej głowie. Ósma reakcja wewnętrznej strony ud, kiedy sama bliskość wywołuje elektryczność. Każda dziewczyna ma głęboką wrażliwość w wewnętrznej części ud. I nie, nie musisz jej dotykać, żeby wywołać tę reakcję. Pewny siebie mężczyzna może to uświadomić poprzez obecność, bliskość i subtelny język ciała. Kiedy siedzi blisko mężczyzny, który jest opanowany, pewny siebie i świadomy swojej przestrzeni fizycznej, jej oddech się zmienia, jej nogi się dopasowują, jej uda lekko napinają się. To napięcie wynikające z bliskości seksualnej. Kiedy się trochę pochylisz, mówisz cicho lub pozwalasz na naturalny, przypadkowy dotyk. Czuje to intensywnie. A jeśli powiesz coś spokojnym, niskim głosem, na przykład też czujesz tę energię, prawda? Całe jej ciało reaguje. Nie chce, żeby ta chwila się skończyła, ponieważ nie tylko cię słyszy, on cię wyczuwa. To słabość, do której żadna kobieta nie przyznaje się werbalnie, ale jej ciało wyraźnie ją ujawnia. Dziewczyny mogą wyglądać na spokojne z zewnątrz, ale w środku są pełne emocji, pragnień i skrywanych słabości. Mężczyźni, którzy rozumieją te sygnały, podnoszą poziom całej gry. Jeśli to otworzyło ci oczy, subskrybuj, aby dowiedzieć się więcej o ukrytej psychologii. Skomentuj poniżej, który punkt najbardziej cię poruszył I wyślij ten film znajomemu, który nadal kompletnie nie rozumie kobiet. To jest Stoic Man, gdzie mężczyźni uczą się być prawdziwymi mężczyznami.